Jaki jest według was cel życia osoby wierzącej? Cel. Nie marzenie.
Czy ja też mogę wziąć udział?
Nie. Cel życia wierzącego. Wielu ludzi wykorzystuje często Boga, tak mogę to technicznie nazwać, bo używają łaski do tego, by wyjść z zaburzeń, co jest dobre, i na tym, ale na tym się kończy. Czyli na przykład nie mam żony, Bóg mi da żonę. Nie mam zdrowia, Bóg mi da zdrowie. Nie mam marzeń, Bóg mi da marzenia. Nie mam sukcesu, Bóg mi da sukces. Nie mam biznesu, Bóg mi da biznes. Wszystko jest fajne. Tylko to nie jest cel życia wierzącego. Fajnie, że Bóg ci dał pracę, marzenia, że spełniasz marzenia, że w ogóle masz zdrowie i w ogóle jesteś kozak. Fajnie, że wychodzisz z zaburzeń, że w ogóle w życiu ci się układa, że masz dziecko, że wychowujesz dziecko całą swoją siłą, że edukujesz, że to dziecko w ogóle, wiesz, wzrasta. Fajnie. Ale to nie jest cel życia wierzącego. Cel życia wierzącego to szerzenie królestwa. Główny cel życia wierzącego to szerzenie królestwa. To nie ma nic wspólnego, to służba. Nie ma nic wspólnego z tamtymi rzeczami. Tamte rzeczy to narzędzia służące do szerzenia królestwa. Jeżeli te rzeczy nie służą dla ciebie do szerzenia królestwa, to to znaczy, że błądzisz. Jeżeli dziecko wychowujesz dla dziecka, biznes masz dla biznesu, żeby mieć tylko więcej pieniędzy, radość masz dla radości, żeby tylko się tam radować, wychodzisz z lęków tylko po to, żeby się nie bać, to błądzisz. Dlaczego? Ponieważ wszystko to, co robimy, jest dla szerzenia królestwa. Wiesz, jakbyśmy mieli to robić tylko dla siebie i dla tych y, rzeczy, no to czym byśmy byli innymi niż coache? Czym byśmy byli inaczej i po co byśmy tu żyli? Po co? Żeby się spełnić? No ale po co? Po co masz się spełnić? Wiesz, ja rozumiem, że mamy być utalentowani. Ja tu nie mówię, że mamy teraz porzucić wszystkie nasze marzenia i mamy y, tylko iść ewangelizować. Nie. Ty masz tym marzeniem ewangelizować, tym rozwojem ewangelizować, tym szczęściem masz ewangelizować i tym dzieckiem masz ewangelizować. Wszystkim tym pierdem masz ewangelizować. Bąkiem zadziornym. <laughs> Wszystkim masz ewangelizować. Mówi słowo, Galacjan dwa dwadzieścia. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. Te życie, <clears throat> a to, że teraz żyję w ciele, w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał za samego siebie. Dołączmy to do Efezjan sześć czternaście.
Ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu swoich dzieci, lecz napominajcie je w karności dla Pana. Po pierwsze, nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. Po drugie, jeśli masz dziecko, to wychowujesz je dla Pana. Widzisz, co Biblia mówi? Dla Pana. Ty nie masz dziecka dla dziecka. Dziecko to nie jest twój skarb. To jest Pana skarb. Dziecko edukujesz, wiesz po co edukujesz dziecko? Żeby w przyszłości głosiło Ewangelię. A nie po to, żeby mu sukces zapewnić. Wiesz, po co mu sukces zapewniasz? Żeby głosiło sukcesem Ewangelię. Musisz spojrzeć głębiej. Nie możesz zaprzestać tylko na tym, że dziecko ma mieć sukces, bo czym to się różni od, nowo, od coachingu? No niczym. Przecież tam jest sukces, władza, pieniądze. Tym sukcesem masz głosić. Jeśli ty tym sukcesem nie głosisz, to błądzisz. Co to znaczy głosić? Uwalniaj od demonów, uzdrawiaj chorych, prorokuj, głoś Ewangelię. Słowem, uczynkiem i tak dalej, i tak dalej. Twoje życie staje na piedestał. Dlaczego? Bo masz głosić. Jest, ten, jest, naucza, jest, jest napisane idźcie i głoście, nie? To wszyscy wiemy, ale generalnie pierwszy list do Koryntian siedem dwadzieścia sześć, takie coś mówi fajnego. Mówię wam to, bracia, ponieważ czas jest krótki. Odtąd ci, którzy mają żony, to jest ważne, odtąd ci, którzy mają żony, niech żyją, jakby żon nie mieli. Ci, którzy płaczą, jakby nie płakali. Ci, którzy się śmieją, jakby się nie śmiali. Ci, którzy coś posiadają, jakby nie posiadali. A ci, którzy używają tego świata, żeby nie nadużywali. Ja rozumiem, że Bóg cię wyciąga z zaburzeń. Rozumiem, że jesteś radosny. Radosław radosny. Rozumiem, że... Rozumiem. Rozumiem, że masz żonę od Pana. Wow, Bóg spełnił moje marzenie. Ale po co? Żebyś głosił. Żebyś zaufał, że Bóg jest z tobą. Żebyś wiedział, że On cię kocha i żebyś głosił. Ponieważ napisano ostateczna dyrektywa Jezusa, tak? Idźcie i głoście wszystkim narodom. Więc wszystko, co masz, ma służyć głoszeniu Ewangelii. Jeżeli nie używasz tego narzędzia do głoszenia Ewangelii, tylko masz dom dla domu, żonę dla żony, biznes dla biznesu, pieniądze dla pieniędzy, radość dla radości, talent dla talentu, to błądzisz. Przekuj wszystkie te talenty w głoszenie Ewangelii. Zarabiaj dużo pieniędzy, siej w królestwo. Miej wielki biznes, miej wielu pracowników. Głosimy Ewangelię. Wypędzaj z nich demony. <laughs> Uzdrawiaj chorych w biznesie. Bo mów do prezydentów wtedy, jak będziesz wielkim biznesmenem. Mów im Ewangelię.
Nie kryj tego. Masz dziecko, wychowuj dla Pana. Nie wychowujesz dzieci dla siebie. No bo edukacja dzieci. Ważna edukacja dzieci, ale po co? Musisz sobie zadać pytanie, po co robię to co? No żeby moje dziecko miało sukces. Dobrze, po co? No żeby mu wyszło w życiu. Dobrze, po co? Ma głosić Ewangelię. Tak ma moje dziecko robić. Czy zdecyduje, tak to już inna para kaloszy. Ale my mamy mieć takie podejście, bo my dajemy oczywiście dzieciom wolność, więc one sobie zdecydują, jak będą chciały, jak dorosną, ale my mamy mieć w sercu tylko i wyłącznie to. Po co uta- jestem utalentowanym kamerzystą? Po to, żeby tym głosić Ewangelię. Czy od razu bezpośrednio? Nie, ale jakoś głosić trzeba tą Ewangelię. Po co się rozwijam? Żeby głosić, nie żeby mieć tylko te pieniądze. Bo spełnię się, zgarnę sobie skarby na ziemi i co? I umrę. <laughs> Pójdę do piachu i co za sobą zostawię? Nic. Więc, kochani, głównym celem życia wierzącego jest służba. Nam zarzucają, że jesteśmy uczynkowi, że do służby. Do służby. Wiecie, że w Izraelu każda kobieta i mężczyzna są w wojsku, w sensie po tej służbie wojskowej. Jak tam byliśmy z Sandrą, to tam i kobiety, i mężczyźni, wiesz, na każdym rogu kałachy, ten, wojskowy ten. To my tacy jesteśmy. My w Królestwie Bożym to jesteśmy uzbrojeni, no co niektórzy nie, ale tak ma być, uzbrojeni w armii, a przy okazji sobie dzieci wychowujemy. I dziecko wychowujemy w tej armii, jak Spartanie. A nie dzieci, żeby było to teraz takie lelum polelum. Biznes mamy też w tej armii. I talenty rozwijamy w tej armii. Wszystko robimy w armii. Armia jest dla nas wszystkim. No ale Kościół jest szpitalem. No jest szpitalem po co, żeby iść do armii. <laughs> Kościół to też rodzina. Jest rodziną, żeby iść do armii. <laughs> Kościół jest wszystkim, żeby służyć. Bo jesteśmy na wojnie. To tak jak wiesz, wojna by tu przyszła z Rosji, tak? To co zrobisz? Wojna przychodzi z Rosji i co? No jesteśmy na wojnie, trzeba jakoś działać. To my jesteśmy na wojnie duchowej cały czas. Nie ma, że se usiądziesz, se biznes teraz zarobisz, zrobisz, żeby se żyć. Że se talenty teraz ogarniesz. Musicie mieć cały czas, ja wiem, że wy to wiecie, ale musicie cały czas mieć to z tyłu głowy. Po co ja żyję, po co ja jestem chrześcijaninem, po co ja w ogóle wierzę, po co ja się rozwijam, po co mam talenty, po co mam pieniądze, po co mam dziecko, po co mam sprzęty, po co mam wszystko. Żeby tym głosić Ewangelię. Żeby, bo, bo jestem człowiekiem służby. Nie muszę być służby, że apostoł. Mogę mieć kamerę i tym jestem człowiekiem służby. Ktoś mi się zapyta, ale masz świetny talent, a ty mówisz, chłopie, Bóg mi go dał. Ale o co chodzi? No i już. Nie musisz, wiesz, nie wiadomo jak tam od razu. Później wypędzasz z niego demony i uzdrawiasz chorych, halleluja. Masz słowa wiedzy, jako kamerzysta, jakkolwiek. Dziecko wychowujesz i mówisz jej, sio chorobo. <laughs> Ja ostatnio do Zuzi tak mówiłem. Zuzia, powiedz sio chorobo. No sio chorobo. Nie? O, aż na mnie patrzy sobie teraz. <laughs> Sio chorobo. <clears throat> No.
Więc naszym celem, głównym celem życia wierzącego jest służba. Jeżeli w głowie twojej coś ci mówi, że jest inaczej, to opamiętaj się. Bo Bóg nie po to umarł. Bóg. Jezus Chrystus jako Syn Boży nie po to umarł na krzyżu i zmartwychwstawał, żebyśmy my sobie żyli życiem, jak mają coachowie. Żebyśmy my myśleli pozytywnie. Żebyśmy my tylko wychodzili z zaburzeń i mieli dobrobyt, dobrostan życiowy. To jest pożyteczne i to ma głosić. Całe twoje jestestwo ma głosić. Amen? I tyle. Amen. Dziękuję. Amen. Króciutkie poselstwo, ale